Catham City, gra od wydawnictwa Huch, bardzo dziękujemy. E, tu widzimy autora Yuri e, Curawlew, może, może źle czytam. E, I tak, gra e, dla odbiorcy od ośmiu lat, dwóch do sześciu graczy, około pół godziny zabawy. No nawiązanie już tu widzimy od razu tak do Batmana, tak? Bo e, tu jest jako Catham, ale w Gotham City działał Batman komiksowy. To też trochę takie podobne do maski Batmana, tak? Ale też takie do, do pyszczka kota od razu. No i sam tytuł gry też nawiązujący do, do tego miasta komiksowego. E, mamy zasady po niemiecku widzę i po polsku też tu będą. Tu jest niemiecki, angielski, tu jeszcze nie. I po polsku. Elementy gry, cel gry, jakie tutaj mamy frakcje, tak. Mm, przygotowanie, że jaki układ. Przebieg gry, reguły frakcji, jakaś rada naukowa, jednostka specjalna, mafia, hakerzy, przykład tutaj jakiejś rozgrywki, tak, też przykład dla policji. Kiedy jest koniec, jakaś, jakiś wariant też tu jest, tak. Ten znaczek to są punkty wpływu generalnie. No i jakaś ładna taka stylowa animacja. Tu widzimy jeszcze szczegóły, tak, że autor i ilustrator to, to ta sama, nie, nie ta sama osoba. Tu Yuri, Yuri, ale inne nazwisko widzimy, tak. No i gdzie, gdzie wyprodukowało? No, że w Niemczech, to jest niemieckie wydawnictwo. A tutaj mamy kartę taką pomocy. Cel gry, jedna tura, jedna akcja, limit kart na ręce, dziesięć, tak. I tutaj trochę... A tu już po angielsku coś, tak. Ale tu mamy po, po naszemu, który znaczek co, co nam tutaj robi, tak. No i tu inne, inne języki. A zaraz sobie zobaczymy karty, bo to jest karcianka, ale też z żetonami, tak. Może jeszcze jak mocne są żetony, taka grubość. O, i żetony tak z numerkami. Tu mamy piątki, jedynki. To są punkty wpływu. No i oglądamy kartę raz, kartę dwa.
Tak wygląda tył. No i oglądamy, oglądamy karty, bo ilustracje są całkiem niezłe. Chociaż widzę też, że karty się nam tu będą powtarzać. No mamy policjanta. Tutaj chyba polityka jakiegoś. Jakieś drobne teksty po angielsku, ale raczej chyba niespecjalnie mające dużo wpływu do, z grą. Bardziej, żeby, żeby klimat budować. Co tam może taki polityk nam powiedzieć. O, tu mamy gangstera, tak. Nothing personal, just business. O. Więc różne takie, takie teksty do, do klimatu. O, tu będziemy mieli hakera, tak? Już oglądamy drugą talię. W talii kolejnej już widzę dziennikarza. Tak. I już tutaj biorę te karty na rękę i oglądamy. Tu jakiś robot. Brak dostępu. A ten tekst pewnie pamiętamy z Terminatora. A tu język robotów, o. Zero-jedynkowy. Tu mamy jakiegoś takiego inżyniera. Eureka. I jakiegoś jakby detektywa. Tak by to wyglądało przy otwarciu. Obrazki całkiem dobre. Generalnie taki świat trochę gangsterów, trochę śledczych, tak? Jakichś tam hakerów.
I generalnie w klimatach komiksowych, klimatach Batmana, ale w nawiązaniu do kotów. Od ósmego roku życia, dwóch do sześciu graczy, pewnie im więcej, tym lepiej, znając życie. Około pół godziny zabawy. Karcianka. Zobaczymy, opowiem jeszcze o niej na pewno. Dzięki.